Cześć kolego. Dokąd, dokąd ty sobie to tak jedziesz, powiedz mi?
Cześć, witam. A jedziemy na Słowację, na nowe startowisko obczaić do lotów swobodnych.
A tutaj jakieś swetrice.
Ale dzisiaj tak, dzisiaj będziemy latać napędowo, ale obczaimy, jak będzie z lotami swobodnymi.
Proszę. Kamery szaleją.
Jedziemy tak. Ja, czyli znacie mnie, czyli ja, Roberto, tak, i Łukasz, czyli on.
Czyli ty? Ja, czyli ja. I on, czyli on. Cerkiewki zabytkowe.
Latanie studnie. Tu się skręca w lewo, jak przystanek, i następnie skręcimy w prawo.
No i tak się dzisiaj pięknie składa, że przyjechaliśmy na Słowację. Ma tu być ponoć fajne latanko. Ci, którzy już tutaj latali swobodnie, wiedzą, o czym mówię. Hostowice. Na tym klifie tutaj fajnie można sobie w lecie polatać. Żagielek, jest ładne przedpole, zobaczcie tutaj dookoła. Jest fajnie. Dzisiaj mamy piękną pogodę. Jakaś cerkiewka w oddali, chyba koło niej przyjeżdżaliśmy. Także myślimy, z której tu łączki wystartować i w górę. Jak będzie to wyglądało? Jakie widoczki nas czekają? Poczekajcie do końca filmu. Będziemy montować klimatyzację tutaj. Zaraz te wyciągniemy
Bo ciepło.
sprzęty wiatrakowe. Łukasz, co robisz? A to fajnie. Będziesz latał?
Wiesz co? Chyba spróbuję.
Cieszę się.
Ja już w powietrzu już lecę. Ahoj!
Oj, chłopaku.
A, naftalina, najlepsze. Jesteśmy już w przepięknym miejscu. No bajeczne.
Gdzie to jesteśmy? Ty wiesz, gdzie jesteśmy?
Rozkładamy. Nie, nie mam pojęcia.
Hostowice na Słowacji.
Hostowice na Słowacji. Tankujemy. Słonko cieplutko. No i mam nadzieję, że dzisiaj polatamy sobie coś.
Nasi koledzy od swobodnego latania. Tak. Nasi koledzy od swobodnego niedawno tutaj byli i niedawno sobie tutaj latali. My też dzisiaj polatamy na żaglu nad tym, nad tym zboczem. Będzie fajnie.
Pierwsze skrzydełko już leży. Łukasz sobie przygotowuje taśmy. Kijki, sterówki. Babie lato lata, panowie, to jest to. Bijemy tata. Nie? No to ogień. Grzejemy, to nie potrzeba. Zdecydowanie ostro! Gaz!
Witam na ziemi. Mam nadzieję, że będziecie oglądać ten film do końca. Łukasz w powietrzu. Krzysiek też już wylądował. Było fajnie. Jeśli wytrzymaliście do końca, to cieszę się. Mm, y, taką jakby sprawą do wykonania dzisiaj było przyjechanie właśnie tutaj do Hostowic, zapoznanie się z tym stokiem właśnie, na którym y, świetnie się lata na żagielku. Tutaj bardzo dobrze terma pracuje. Nigdy tutaj wcześniej nie byliśmy, a dzisiaj piękna pogoda i tak nas jakoś wzięło, żeby odwiedzić nowe miejsce. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Łukasz, jak widać, jeszcze tam walczy i brawo za to. Jest świetnie, bardzo fajne miejsce. Tutaj, jak mówiłem, startowisko tam po prawej stronie do latania swobodnego. Stok na wiatr południowy. No dzisiaj zrobiliśmy tutaj ponad tysiąc metrów nad poziomem morza. Fajnie widać rozległe tereny, lasy, jakieś kolejne miejscowości, które postarałem się na filmie opisać zapewne. Będą opisane <laughs> oczywiście. To już to, co mówię, będzie po fakcie. Poczytacie, zobaczycie, gdzie jesteśmy, jak latamy. No, mówię jeszcze raz, było miło. Łukasz tutaj kręci się nad głową. Mm, przepiękne latanko. Będziemy się powoli składać i uciekać w stronę domu, w stronę Polski. Jesteśmy na Słowacji. Pozdrawiam, trzymajcie się. Jeszcze może jakieś tam lądowania będziemy robić. A na razie kończę. Hejka.
Kurwa, jeszcze wachy, a wachy ma.
Paliwo masz jeszcze na godzinę latania, dawaj.
Po co tam wylądowałaś?
I wylądował Łukasz. Troszkę wyżej. Chyba lubi chodzić na nogach z ciężarami na plecach, to tutaj zniesie sobie wszystko do nas. Fajnie polataliśmy. Krzychu, ty jak, zadowolony?
Przepięknie.
Chodź tu coś powiedz.
Miejscówka naprawdę jedna z lepszych, jakie w życiu latałem. Ta górka cała na swobodnej, no tak. Cudownie jest naprawdę. A z góry widoki w ogóle, no trzeba...
Dzisiaj lataliśmy ze śmigiełkami, ale był lekki wiatr yy, południowy.
Tak.
Tam nad szczytem po prostu nosiło, niemalże na wolnych obrotach lataliśmy, lataliśmy na żagielku.
Dokładnie, dokładnie. Praktycznie gazu nie trzeba było używać.
Było fajnie.
No.
Zobaczymy, co Łukasz zaraz powie.
No dobra, polataliśmy chwilę. Powiedzcie, jak wrażenia.
No pięknie, petarda.
A wiecie, gdzie jesteśmy?
No nie w Polsce.
Nie. <laughs> W Turcji.
W Turcji.
W Turcji miejscowość Hostovice tureckie na Słowacji.
No ja jestem tak, ja jestem tak podjarany na przykład, że prawdopodobnie z tydzień nie będę seksu uprawiał.
No.
Szósty grudzień, Mikołaj.
No.
I coś mówiłeś, że chyba będziesz zaczynał na swobodne latanko się przesiadać, nie?
Nie, to tak, to jest mus, także
Ta górka, tak, tak.
Na Mikołaja piękny prezent.
wracam do domu, szyję Skywalka z powrotem i...
Szósty grudzień.
Tak.
Zmarzliśmy trochę.
A dzisiaj Mikołaj.
O to chodziło. Dzisiaj Mikołaj.
Dzisiaj Mikołaj.
To był prezent na
No.
O,
Mikołaja dla was.
<laughs> Pozdrawiamy.
pozdrawiamy.
Siema.